Dzień dobry Państwu. Barack Obama, prezydent Stanów Zjednoczonych, kontynuuje swoją walkę z klifem fiskalnym. Wczoraj w Detroit na przemówieniu powiedział, że zależy mu na obniżeniu deficytu, ale trzeba to robić w sposób zrównoważony. W ten sposób chciał nawiązać do swojej propozycji podniesienia podatków dla najbogatszych Amerykanów. Warto dodać, że w niedzielę Obama spotkał się z Johnem Boehnerem, głównym republikańskim negocjatorem w sprawie klifu fiskalnego oraz deficytu. Po negocjacjach obie strony ogłosiły odmienne oświadczenia, z których wynikało, że różnica stanowisk nadal jest bardzo widoczna. Wczoraj również Mario Monti, premier Włoch, powiedział, że pomimo jego rezygnacji sytuacja we Włoszech nie jest dramatyczna i rząd nadal pracuje i nadal będzie kontynuował swoją pracę nawet po rozpisaniu nowych wyborów. Na tą wieść giełda w Mediolanie zareagowała bardzo nerwowo, gdzie były widoczne duże spadki. W tej chwili kurs euro-dolara wynosi 1,29. <clears throat> Na inwestorach złotego nie robią wrażenia wypowiedzi ministra finansów i innych przedstawicieli Rady Polityki Pieniężnej o dalszej obniżce stóp, ani wieści z Włoch w sprawie rezygnacji premiera. Dziś poznamy dwie ważne figury makroekonomiczne. O godzinie 11 poznamy odczyt indeksu Instytutu ZEW z Niemiec, natomiast o 14:30 bilans handlu zagranicznego w USA. W tej chwili za 1 euro płaci się 4,10, za 1 dolara 3,17. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.